Hej, witam Was w moim domu tymczasowym, którego obecnym gościem jest Cebula i z jego pomocą pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda opieka nad osieroconym kocięciem. Kim jest Cebula, spytacie? Otóż Cebula to obecnie około 3-tygodniowy kociak, który został znaleziony w wieku 1,5 tygodnia na balkonie, porzucony przez swoją dziką mamę, która prawdopodobnie w wyniku zagrożenia stwierdziła, że woli ratować resztę miotu i po ostatniego pechowca już nie wróci. Całe szczęście trafił na osoby, które się nim zaopiekowały, skontaktowały się ze mną i tym oto sposobem jest teraz u mnie. Tak wygląda posłanie małej Cebuli. Jest w nim poszewka na poduszkę z froty, zrolowany miękki kocyk oraz poduszka grzejąca, która trzyma ciepło przez 10 godzin, jednak sprawdzi się każde inne źródło ciepła, na przykład termofor czy butelka. Ważne, żeby zawsze znajdowało się takowe w posłaniu dla małego kocięcia mniej więcej do 4-5 tygodnia. Oprócz tego jest także maskotka, którą Cebula dostał od mojej chrześnicy, żeby nie czuł się samotnie w swoim łóżeczku. A tuż obok posłania znajdują się pojemniki z najpotrzebniejszymi rzeczami do opieki nad kocięciem. Jest tutaj paczka mokrych chusteczek, suche chusteczki, czyli najpotrzebniejsze rzeczy niezaprzeczalnie podczas opieki nad kociętami. Pudełko z mlekiem w proszku, oczywiście specjalnym dla kociąt, nie karmimy kociąt mlekiem dla ludzkich niemowląt. Są tutaj leki, które przyjmuje Cebula, butelka, z której później będę go karmić, oraz zwinięte w rulony kocyki oraz pieluchy, których używam. Rutynowa opieka nad nim odbywa się obecnie mniej więcej co 4 godziny. Ma on około 3 tygodni, więc co tyle czasu należy go wypróżnić, chociaż ja czasem robię to częściej, oraz nakarmić odpowiednią ilością mleka. W opisie do filmu podam link do tabelki, w której znajdują się wszystkie wartości, czyli ile w danym wieku kocię powinno ważyć, co ile powinno jeść i jakie ilości. Tak jak już wcześniej wspomniałam, używamy mleka specjalistycznego, nie takiego przeznaczonego dla ludzkich niemowląt, ani tym bardziej mleka krowiego. Na jedną miarkę proszku przypadają dwie miarki wody, co oznacza, że na przykład w tym mieszczą się 3 miarki proszku i 6 miarek. Takie mleko możemy przechowywać przez 24 godziny w lodówce i przed każdym posiłkiem, w zależności od tego, co ile karmimy kocie, nalewamy do butelki tej właściwej, którą będziemy karmić, a następnie podgrzewamy w kąpieli wodnej, tak jak tutaj. Potem, tak jak w przypadku niemowląt, sprawdzamy na nadgarstku, czy temperatura mleka jest neutralna dla naszej skóry. Czy nie jest ono zbyt ciepłe, ani zbyt zimne. Jeżeli jest neutralna, to znaczy, że jest ok, jesteśmy gotowi, by nakarmić naszego kociaka.
Przyszła pora karmienia naszego malucha. Karmimy go w pozycji brzuchem do dołu, ewentualnie lekko w pionie. Tak się składa, że cebula właśnie w ten sposób lubi jeść. Nigdy na plecach. To jest pozycja, która może przyczynić się do zachłyśnięcia. Będziesz jadł? Będziesz jadł. No tak jak mówiłam. Cebula lubi jeść w pionie. Może zdarzyć się, że kociak będzie chciał jeść na 2-3 tury. Nie szkodzi. Potrzebuje czasem przerwy między karmieniami. Cebula akurat teraz to szczeka sushi. Udało się. Po wielu trudach cebula wreszcie przypomniał sobie, jak to jest być głodnym i że brzuszek trzeba napełnić. Już mu się uszy trzęsą z wrażenia. Wspaniale. Najedzony grubas? O! A kto to? Babcia. Naszego kociaka ważymy przynajmniej raz dziennie, a najlepiej przed i po każdym posiłku, żeby sprawdzić, czy równomiernie przybiera na wadze. Podręcznikowo powinien przybierać codziennie około 10 gram lub więcej. Jeżeli waga staje lub maleje, jest to znak, że szybko należy udać się do weterynarza. Zwykłą wagę kuchenną tarujemy, wykładamy ligniną albo papierkiem i kładziemy na niej naszego delikwenta. I szybko sprawdzamy, ile waży, zanim zdąży uciec. <laughs> Dziękuję, że byliście z nami podczas rutynowych czynności pielęgnacyjnych wokół cebuli. Przypominam, że takie czynności muszą odbywać się także w nocy oraz że ich częstotliwość zależy od wieku kocięcia. Tabelkę z odpowiednimi informacjami zamieszczam w opisie. Was proszę o subskrypcję i piszcie w komentarzach o swoich doświadczeniach z opieką nad kociętami oraz jakie macie propozycje dotyczące kolejnych filmów na moim kanale. Pa, pa!